Gotowi? No to zaczynamy. No i spójrzcie na to. To jest właśnie cała magia. Z jednej strony mamy poręczną torbę, która spokojnie mieści się w bagażniku, a z drugiej bach, pełnowymiarowa, gotowa do działania konstrukcja. Co tak właściwie kryje się w tej torbie? A oto i serce całej operacji, dmuchawa elektryczna. To jest prawdziwy bohater, który odwala całą ciężką robotę.
Okej, kolejny element. Śledzie. I powiem tak, bez nich ani rusz. To jest fundament, absolutna podstawa stabilności. Wbijamy je przy każdej nadze i mamy pewność, że konstrukcja będzie stała jak wryta, nieważne gdzie.
I co najlepsze, nie trzeba biegać i szukać własnego młotka. Jest w zestawie. I to całkiem solidny, porządny młotek, którym wbicie tych śledzi to dosłownie kilka sekund. Proste i genialne.
I na koniec naszego małego przeglądu linki odciągowe. Kiedy pogoda zaczyna kaprysić i pojawia się wiatr, to właśnie one wchodzą do akcji i sprawiają, że namiot stoi niewzruszony.
Krok numer 1. Rozkładamy namiot najlepiej na w miarę płaskiej powierzchni. Od razu warto podpiąć linki odciągowe do tych górnych mocowań. Naprawdę, to zaoszczędzi masę czasu i gimnastyki później. Czas na pompowanie. Ale chwila, zanim podłączymy dmuchawę, jedna super ważna rzecz do sprawdzenia. Zamek do spuszczania powietrza. Musi być zamknięty na 100%. To taki mały detal, ale jeśli się o nim zapomni, no cóż, całe powietrze pójdzie w gwizdek.
To jest naprawdę najlepszy moment. Obserwowanie, jak ten płaski materiał w ciągu dosłownie kilku minut rośnie i zamienia się w potężną konstrukcję. Okej, kolejny element. Śledzie. I powiem tak, bez nich ani rusz. To jest fundament, absolutna podstawa stabilności. Wbijamy je przy każdej nadze i mamy pewność, że konstrukcja będzie stała jak wryta, nieważne gdzie.
No i proszę, namiot stoi w całej okazałości. Naciągamy te linki, które zamocowaliśmy na początku, kotwiczymy je w ziemi i gotowe. A jak to teraz wszystko złożyć? W sumie robimy dokładnie to samo, tylko w odwrotnej kolejności. Jest jedna kluczowa zasada. Zawór, który przy pompowaniu musiał być zamknięty, teraz musi być szeroko otwarty. No to zobaczmy, jak wygląda demontaż. Raz, wypuszczamy powietrze.
Wyciągamy śledzie z ziemi, odpinamy linki i starannie składamy poszycie. Chodzi o to, żeby potem bez problemu weszło z powrotem do torby. I na sam koniec kilka złotych zasad, o których warto pamiętać. Po pierwsze, namiot musi być kompletnie suchy, zanim trafi do torby, inaczej ryzykujemy pleśnią. Po drugie, trzymajmy wszystko razem, żeby nic się nie zgubiło. I po trzecie, rzecz absolutnie fundamentalna. Dmuchawa i woda to źli przyjaciele. Nigdy nie używamy jej w deszczu. Bezpieczeństwo ponad wszystko.